Skąd w ogóle, jak narodził się pomysł na napisanie takiej książki?
Robiłam pracę w stanie wojennym i pracowałam w Instytucie Psychoneurologicznym w Warszawie, gdzie mnie zatrudniono tak w ramach pomocy sąsiedzkiej, bo mieszkałam naprzeciwko instytutu. No i miałam tam znajomych. I w pewnym momencie poproszono mnie, żebym pojechała na Śląsk i napisała takie doniesienie, nie donos, <laughs> tylko doniesienie, na temat ośrodka Mili Trzcińskiej-Fajfrowskiej w Giszowcu. I ja pojechałam i okazało się to niesamowicie ciekawe dla mnie. Jako dla dziennikarki, która przestała być wprawdzie formalnie dziennikarką, no ale nie przestała mieć temperamentu dziennikarskiego, <laughs> więc to, to mnie niesamowicie poruszyło, ta, to środowisko, ludzie, którzy tam pracowali, którzy byli skupieni wokół tego ośrodka. I także samo miejsce, które wtedy przechodziło takie zmiany, bo wtedy już ten Giszowiec stary wyburzano, budowano nowe bloki, one zresztą już stały wtedy te nowe bloki. No i wtedy, no, nie byłam wtedy dziennikarką, byłam wtedy pracownicą instytutu, ale wierzyłam w to, że do dziennikarstwa wrócę i ten temat jakoś tak gdzieś we mnie tkwił. No i kiedy czasy się zmieniły, kiedy wróciłam do dziennikarstwa, to się tym nie mogłam zająć, bo byłam redaktorem w gazecie, nie pisałam, w Gazecie Wyborczej, prowadziłam dział reportażu, nie pisałam sama. Ale kiedy przeszłam na emeryturę, zaczęłam myśleć o temacie na książkę. I pomyślałam sobie wtedy, że ten Giszowiec może udźwignąć książkę, że to jest temat, który, który jest dużo bogatszy niż oczywiście wtedy byłam w stanie no, nawet zauważyć. Ja o, o bogactwie tego tematu dowiadywałam się stopniowo. I zdecydowałam się ten temat obadać. Pojechałam do Giszowca już z myślą o, o większej książce. I rzeczywiście to się niesamowicie potwierdziło. To znaczy zdałam sobie sprawę z tego, że to, co ja wtedy zauważyłam, że to y, daje, y, że, że to może zataczać coraz szersze kręgi, że można tę, tę, y, tę historię Giszowca budować na bardzo wielu planach. Nie tylko na planie tego ośrodka, tylko na planie kopalni, na planie tego założenia architektonicznego Zillmannów i tak dalej, i tak dalej. Że to jest ogromnie bogaty materiał i że właściwie, jeżeli się tym materiałem solidnie zająć, to on daje materiał, daje, daje możliwość napisania książki i to całkiem dużej książki. Ale potem do tego się dołączyła taka wątpliwość, że ja nie powinnam pisać tylko o Giszowcu, że przecież obok jest Nikiszowiec, który został zbudowany jak gdyby w ramach tego samego założenia, chociaż się tak bardzo różni od, od, od Giszowca, i że nie da się tego, tej pracy ograniczyć tylko do Giszowca, bo wtedy to będzie no, takie kalekie, to będzie tylko częściowe. No i mm, zaczęłam jeździć także do Nikiszowca. I to się tak rozrastało, rozrastało. Na to nakładały się coraz nowe sytuacje rodzinne, coraz nowe opowieści, coraz nowe kroniki, bo to jest, Giszowiec jest zagłębiem wspaniałych kronik prowadzonych przez długie lata. Kronika szkolna, kronika fryzjera Lubowieckiego, kronika powstań śląskich Piaseckiego i tak dalej, i tak dalej. I to się niesamowicie rozrastało. No i, i, i w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że właściwie no, mam jakiś gigantyczny materiał, który, który no, na pewno już daje szansę napisania dużej książki, tylko trzeba jeszcze go okroić. Bohaterami są na pewno obie kopalnie, i kopalnia Staszic, i kopalnia Wieczorek. Bohaterami są na pewno rozmaici ludzie, którzy, którzy nie mieszkali początkowo w tych, w tych osiedlach wtedy, kiedy one powstawały, a potem do nich przyjeżdżali w miarę rozmaitych gospodarczych pomysłów, które się rozwijały przez lata. No, to można o tym godzinami opowiadać.
Pani ostatnio dużo się mówi o właśnie o Nikiszowcu i Giszowcu i jego roli, jaką może odegrać tutaj w promocji miasta Katowice. Są nawet plany, żeby wpisać Nikiszowiec na listę UNESCO. Jak pani odebrała Nikiszowiec i Giszowiec, jak pani tam przyjechała?
No, kiedy ja przyjechałam tam pierwszy raz, to znaczy wtedy, kiedy jeszcze nie robiłam tego jako temat reporterski, tylko jako temat dla Instytutu Psychoneurologicznego, to Giszowiec był w, w stanie rozpaczliwym. Teraz był rozpaczliwym dlatego, że właściwie był przekreślony jako stary zespół, a budowało się na tym blokowisko. Potem zdecydowano się, że jednak ten stary zespół będzie się ratować i w tej chwili mamy coś takiego, takiego kundla, to znaczy mamy trochę nowego, trochę starego, ale tak się jakoś cudownie dzieje, że ten stary Giszowiec zachował pewne rejony, że, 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 że są takie piękne rejony, w których ten stary Giszowiec jakoś się obronił. I, i w związku z tym no, ciągle on nie jest y, Znaczy nie można powiedzieć, że on jest stracony. On ciągle jeszcze istnieje i ciągle ma, może przyciągać ludzi. Z Nikiszowcem jest sytuacja inna. Nikiszowiec jest w całości, istnieje w całości, nie został zniszczony. To znaczy on jest w całości w dość złym stanie, on wymaga remontu. Ale to jest możliwe, całkowicie możliwe do przeprowadzenia, nic nie uległo tam trwałemu zniszczeniu. To wymaga oczywiście odnowienia, kosmetyki i tak dalej, ale to jest. I jest pewne, że to będzie, dlatego że o ile wobec Giszowca postąpiono w sposób okrutny, to znaczy zniszczono, zniszczono go częściowo, ponieważ taka była epoka, taki był wicher dziejów, że tak powiem. A teraz już jest spokój i nikt nie będzie podnosił ręki na wspaniały Nikiszowiec i on na pewno będzie uratowany.
Czy ma już Pani jakiś plan na kolejną książkę?
Tak, tak, mam, ja już ją piszę. To będzie, tak, a ona, to będzie książka o Ellis Island.
Może Pani coś zdradzić?
Ellis Island to jest, to jest mała wysepka, która leży w Zatoce Nowojorskiej, która była stacją, taką stacją imigracyjną, gdzie się odbywała nieprawdopodobna ilość ludzkich dramatów, ponieważ tam przypływali emigranci z, z licznych krajów Europy i świata i podlegali tam takiej, takiemu przeglądowi, który decydował o tym, że, że część tych ludzi była odsyłana, do, deportowana. Także to jest miejsce jakiegoś niezwykle takiego splotu z jednej strony nadziei, bo ci ludzie jednak, większość tych ludzi docierała do Ameryki i wybierała to, to nowe życie. I także dramatu, bo część musiała wracać i także rodziny niektóre były rozdzielane. I to jest niesamowicie ciekawy temat i to, to jest bardzo polski temat. I ja tam spędziłam sporo czasu grzebiąc w tych archiwach na Ellis Island i, i w tej bibliotece, w której jest mnóstwo materiału, i rozmawiając z pracownikami, bo tam jest teraz muzeum w tej stacji imigracyjnej, wielkie, wspaniałe muzeum, jedno z najwspanialszych amerykańskich muzeów.
Co się spodziewać tej książki?
Ja już ją powoli piszę, ale ja mam taki zwyczaj, że dopóki nie napiszę książki, to nie rozmawiam z wydawnictwem. Chcę mieć tak, taki komfort, że dopiero jak książka jest gotowa, to wtedy zaczynam takie rozmowy. Więc nie wiem, kiedy ona się ukaże. Myślę, że, że napiszę ją do końca roku, a co potem to zobaczymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.